Pracowałem tam 3 lata. Stacja miała dobudowany prowizoryczny warsztat samochodowy, ale z faktu, że rzadko był potrzebny nocą, zwykle obsługiwałem klientów, którzy zajeżdżali jedynie, by zatankować. Stacja znajdowała się przy wiejskiej drodze, dlatego typami odwiedzającymi naszą stację zazwyczaj byli kierowcy ciężarówek, farmerzy lub przypadkowa parka wracająca do domu z wycieczek. Jednak były też anomalie. Wypadki samochodowe. Pijany kierowca i sprawca kolizji, który zabił 3 osoby na skrzyżowaniu. Z uderzonego minivana wylał się piekielny ogień, który pochłonął ojca, matkę i małe dziecko. Ojciec zdążył jeszcze wysiąść z auta, ale zajęty płomieniami padł na środku drogi. Kiedyś tankowałem gaz komuś, kogo ścigała policja. Oczywiście wtedy jeszcze tego nie wiedziałem. Po prostu sądziłem, że kierowca się śpieszy. Zostałem dwukrotnie obrabowany, kiedy grożono mi bronią palną. Dwukrotnie byli to ci sami sprawcy, wchodząc na stację w kaskach rowerowych. Był taki czas, kiedy podjechał tu starszy facet, wysiadł z samochodu i 2 kroki później padł na zawał. Te incydenty były normalne, a przynajmniej zrozumiałe, wytłumaczalne. Ale pewnej nocy stało się coś zupełnie innego. Było to tuż po 3:00 w nocy. Zobaczyłem reflektory poprzedzające dwudrzwiowe coupé Pontiaca Bonneville z 1966 roku. Spod maski wydobywała się cienka smuga dymu. Wnętrza okien były zaparowane, więc tak naprawdę nie widziałem wnętrza samochodu ani pasażerów. Samochód przejechał koło dystrybutorów i wjechał prosto do warsztatu. U mnie w sklepie nie paliły się wtedy nawet światła, ale mocarne reflektory oświetlały wnętrze aż za mocno. Było to wręcz groteskowe. Wyszedłem ze sklepu, żeby przywitać się z kierowcą. Drzwi po jego stronie otworzyły się i natychmiast uderzył mnie smród starej, wilgotnej szmaty do ścierania kurzu. Mężczyzna w podeszłym wieku wysiadł niespokojnie, a jego kolana trzęsły się, jakby były zrobione z gałązek. Miał na sobie jeden z tych czarnych, kwakierskich kapeluszy, spod których sterczały ciemne włosy i niżej siwiejąca bródka. Jego twarz była pokryta głębokimi zmarszczkami, a oczy głęboko się zapadały.
Wyglądał, jakby nie spał od kilku dni. Sprawdź olej, sprawdź silnik. Wykrztusił i przeszedł obok, wygrzebując z kieszeni stare pudełko zapałek. Po chwili otworzyły się także drzwi pasażera. Wyszła z nich kobieta, wyraźnie młodsza od swojego towarzysza. Miała gęste, ciemne włosy, które wyglądały, jakby były nasmarowane żelem i zmatowione do głowy. Jej czoło przecinała nierówna grzywka. Oczy kobiety wyglądały identycznie jak mężczyzny. Były przerażająco zapadnięte. Jej twarz była pokryta kilkudniowym makijażem. Różowe policzki, niebieski eyeliner, czerwona szminka. Nawet po rozmazaniu można było powiedzieć, że został nałożony z dużą przesadą. Uśmiechnęła się do mnie. Nie chciałem tego widzieć. Jej zęby były brudne, pomarańczowe, zakrapione czarnymi kropkami. Miała ciemnoszare dziąsła. Zauważyłem, że miała tylko 6 przednich zębów na górnej i dolnej szczęce. Wyglądało na to, że nie miała zębów trzonowych. Normalnie bym tego nie widział. Gdyby nie szczerzyła się aż tak, bym był zmuszony to zauważyć. Po prostu stała i szczerzyła się. Jej usta szeroko się rozciągały i zakrzywiały, jak u suma. Było to dziwne i niepokojące. Utrzymywała tę pozycję nieruchomo, zupełnie jakby miała zaczepione tam niewidzialne haczyki. Kobieta zaczęła coś mówić, ale tak cicho, że zupełnie nic nie słyszałem. Pochyliłem się do przodu, starając się dosłyszeć, ale im bliżej byłem, tym dalej brzmiał jej głos. Potem zdałem sobie sprawę, że nasze twarze dzielą ledwie centymetry. Gdy mówiła, jej oddech był zjełczały. I w końcu usłyszałem jej słowa. Nie wchodź do samochodu. Kobieta cofnęła się i zobaczyłem strach w jej oczach. Była przerażona. John! Zawołał ją mężczyzna. Kierowca stał przed warsztatem, zapalając brudnego, zgniecionego papierosa. Jego towarzyszka poszła za nim. Odwróciła się ode mnie, wciąż uśmiechając, ale jej oczy opowiadały historię desperacji i przerażenia. Przeszywały mnie dreszcze i naprawdę cieszyłem się, że para czeka na zewnątrz, zamiast buszować w sklepie. Patrzyłem, jak spacerują w kierunku skraju terenu stacji, graniczącym ze skrzyżowaniem.
Odwróciłem się do samochodu, nie bardzo wiedząc, co robić. Po tym, jak nie mogłem otworzyć maski, uświadomiłem sobie, że zatrzask znajduje się pewnie pod kierownicą. Podszedłem do drzwi po stronie kierowcy i zobaczyłem, że okno jest opuszczone. Wychyliłem się przez nie, szukając zatrzasku odpowiedzialnego za maskę. Pociągnąłem, słysząc, jak ta się unosi. Wynurzając się, uderzyła mnie krótka myśl. Okno było opuszczone. Mężczyzna przed wyjściem z auta zamykał je na moich oczach. Jak to się stało? Wtedy mój wzrok pochwycił lusterko wsteczne i to, co było na tylnim siedzeniu. Wpatrywał się we mnie mały chłopiec. Siedział spokojnie na środkowym siedzeniu z zapiętym pasem. Na całej długości twarzy miał paskudną bliznę. Przypominał mi chłopaka, z którym chodziłem do szkoły podstawowej, Johnny'ego Wilkinsa. Został zaatakowany przez psa, przez co duża część jego twarzy była zdewastowana. Ten chłopak wyglądał identycznie i miał coś, co wyglądało jak błoto i brud rozsmarowane wokół ust i podbródka. Identyczne zabrudzenia miał na rękach i nadgarstkach. Chłopiec był ubrany w stary, brudny kombinezon i flanelową koszulę. Jego oczy były we mnie utkwione. Miał oskarżycielskie spojrzenie, jakby przyłapał mnie na kradzieży. Szybko wyrwało mi się. Hej, kolego, po prostu sprawdzam silnik, żebyś ty i mamusia mogli ruszyć w dalszą drogę. Chłopak odwzajemnił spojrzenie, marszcząc brwi i odpowiadając ze złością. To nie są moi rodzice, wychrypiał. Potem zaczął wydawać dziwne dźwięki. Na początku nie mogłem pojąć, co właśnie słyszę, ale potem wszystko stało się jasne. Chłopiec śmiał się na swój dziwny, własny sposób. To było tak, jakby podczas jego śmiechu krtanie zaciskała się i drgała, wydając przerażające wibracje. Nie wiedziałem, jak zareagować, więc po prostu wychyliłem się z okna i udałem się naprzód auta. Wyjrzałem na podejrzaną parkę i zobaczyłem, że wciąż stoją w rogu stacji, paląc i kłócąc się. Po podniesieniu maski zostałem przywitany chmurą czarnego dymu. Na początku pomyślałem, że to jakiś wyciek oleju, Potem spojrzałem głębiej. Cała konstrukcja silnika wyglądała, jakby była domowej roboty. Wszystko było posklejane taśmą lub materiałowymi szmatami. Wszystko tu było nie tak. Niemożliwym było, żeby to auto jeździło. Nie wiedziałem, na co ja do diabła patrzę, ale w końcu znalazłem coś, co wyglądało jak bagnet. Przekręciłem go i wyjąłem. Faktycznie typowo był przeznaczony do oleju. Wyczyściłem go, włożyłem z powrotem i wyciągnąłem, by go raz jeszcze sprawdzić. Zasadniczo suchy. Odrobina oleju na końcu wydawała się ziarnista. Trzeba było to zmienić. Samochód był zaparkowany pod naszym elektrycznym wysięgnikiem, który był niezbędny przy tym modelu auta. Musiałem go nieco podnieść. Jednak podczas tego nikt nie powinien przebywać w aucie. Wiecie, zasady ostrożności i tak dalej. Podszedłem do okna po stronie kierowcy. Było zamknięte. Tak samo jak drzwi. Po stronie pasażera również. Zajrzałem przez tylnie, brudne okna, próbując dać sygnał chłopcu, by je otworzył. Ale tylnie siedzenie było puste. Samochód był pusty. Chłopiec gdzieś zniknął. Jedynym wyjaśnieniem, jakie mogłem wymyślić, było to, że tylne siedzenia opadły i umożliwiły małemu przedostanie się do bagażnika. Chciałem więc to sprawdzić, ale ten też był zamknięty. Zapukałem w jego drzwi, próbując zwrócić na siebie uwagę chłopca, jeśli ciągle był w środku, ale nie odpowiadał. Wyjrzałem na skraj stacji, ale nie widziałem właścicieli auta. Byłem zdezorientowany i zdenerwowany. Chciałem nakłamać klientom, że nasz wysięgnik nie działa i żeby pojechali w inne miejsce. Wysłałbym ich w cholerę. I chwilę później głośny stuk sprawił, że podskoczyłem. Po drugiej stronie warsztatu na ziemię spadł klucz. Podszedłem bliżej i go podniosłem. Miał na sobie mały, zabłocony odcisk dłoni. I nagle ten dziwny śmiech rozległ się echem gdzieś w garażu. Podniosłem klucz w górę, biorąc zamach, ale nie było na co się zamachnąć. Głośne, metalowe grzechotanie drzwi frontowych sprawiły, że się wzdrygnąłem. Podszedłem bliżej nich i okazały się zatrzaśnięte z drugiej strony. Dzieciak ewidentnie się ze mną bawił. Zawołałem na głos, by przestał, że żarty się skończyły, I wtedy zgasło zasilanie. Garaż był całkowicie czarny. Nie mieliśmy tu ani jednego okna. Próbowałem otworzyć drzwi prowadzące do sklepu, ale też ani drgnęły, jakby były zespawane. Kolejne metalowe narzędzia uderzały z hukiem o ziemię. Jedno uderzyło w metalowe drzwi tuż obok mojej głowy. I kolejne następne. Z mroku dobiegał mnie urywany śmiech chłopca. Niczego nie widziałem, ale znałem na pamięć układ pomieszczenia. Na drugim końcu ściany, po mojej prawej, powinny być latarki. Po drodze był szeroki stół warsztatowy, którego mogłem się trzymać, by o nic się nie przewrócić. Jak pomyślałem, tak zrobiłem. W czasie mojego ostrożnego przesuwania się wzdłuż stołu, śmiech chłopca nasilał się. Śmiał się na całe gardło, cicho powtarzając: znajdę cię, chcesz czy nie. Moja stopa uderzyła w coś, co przypominało klucz grzechotkowy, który głośno przeleciał po metalowej kracie na podłodze. O, czy to ty? Pisnął z radością chłopiec. Zdając sobie sprawę, że wciąż trzymam w rękach klucz, który chwilę temu podniosłem, rzuciłem go przez garaż, mając nadzieję, że uderzy w tylną ścianę i spowoduje rozproszenie jego uwagi. Rzuciłem nim, ale odniosłem wrażenie, że ten nigdy nie wylądował. Rozpłynął się w ciemności. Tu jesteś! Zawołał przez śmiech. Coś za mną poruszyło się. Uderzyłem w koniec ławki i sięgnąłem w górę, przewracając wiele narzędzi i powodując serię głośnych trzasków. Ale mnie to nie obchodziło. Podbiegłem w kierunku szafki z latarkami i włączyłem gwałtownie jedną z nich, obracając się i kierując światło za siebie. Żałowałem tego. Chłopiec stał dwa kroki ode mnie. Widziałem jego twarz tylko przez chwilę, ale to wystarczyło. Blizna na twarzy chłopca rozszerzyła się, rozszczepiając warstwy skóry na boki. Wnętrze jego mięsistej rany wciąż się powiększało, odsłaniając rzędy przypominających igieł zębów. Kiedy płat skóry ostatecznie się otworzył, potroił on pierwotną średnicę jego ust. Krzyknąłem i upadłem do tyłu. Spodziewałem się, że uderzę o ziemię i natychmiast przerażające usta tego potwora przegryzą moje ciało. Ale zamiast tego uderzyłem w chodnik przed garażem. Zalały mnie światła stacji benzynowej. Spojrzałem z powrotem do garażu za moimi plecami. Światła były włączone, metalowe drzwi otwarte. Auto stało nieruchomo i w ciszy. Okna zamknięte.
Za mną nadchodziły kroki. Podniosłem się i odwróciłem, by zobaczyć, jak Joan i jej partner wrócili. Facet rzucił na ziemię niedopałkiem papierosa, podszedł do mnie i wymamrotał. Ile? Nie byłem w stanie mówić. Moja dolna szczęka poruszała się, ale jedyne, co dałem radę wyjąkać, to na koszt firmy. Mężczyzna wzruszył ramionami i wrócił do samochodu. Odwróciłem się i zobaczyłem kroczącą w stronę auta, wpatrującą się we mnie Joan. Szeptała coś szybko i niewyraźnie. Pochyliłem się jej bliżej, by lepiej słyszeć. Powinieneś słuchać, powinieneś słuchać, powinieneś słuchać. Mężczyzna zawołał ją do auta. Wciąż uśmiechnięta kobieta pokręciła w moim kierunku głową, a łzy spływały jej po policzkach w ciemnych strugach. Wsiadła do samochodu. Bonneville ruszył i przejechał obok mnie. Okna nie były już zamazane mgłą, więc swobodnie mogłem zajrzeć do środka. Zobaczyłem kierującego mężczyznę, patrzącego prosto przed siebie. Obok Joan, siedzącą na miejscu pasażera, uśmiechającą się do mnie ze zmartwionym wzrokiem. Potem zobaczyłem tylnie siedzenie. Było puste. Chłopca już nie było. Tak się bałem, że zamknąłem garaż i stację benzynową. Wsiadłem w swoje auto i jechałem przez godzinę, zanim się zatrzymałem. Zadzwoniłem do mojego szefa i powiedziałem mu, że ciężko się rozchorowałem i muszę wcześniej zamknąć. Nie był pod wrażeniem, w ogóle go to nie obchodziło, a ja nie byłem w stanie tam wrócić. Rzuciłem tę pracę, ale strach ze mną pozostał. Teraz, ilekroć słyszę czyjś śmiech, mam przed oczami twarz chłopca, rozszerzającą się szramę, zmieniającą jego głowę w potworną szczękę. Trwa to już 2 tygodnie, a ja nie wiem już, jak uspokoić swoje myśli. Powoli zaczynałem wierzyć, że jestem bezpieczny, aż do wczorajszej nocy. Po powrocie do domu, na klamce mojego mieszkania, był mały, zabłocony odcisk dłoni.